Nie tak dawno nagrywałem, że mam problem z gniazdkiem dwadzieścia cztery wolty w autobusie, ponieważ w niektórych autobusach są tylko takie i nie mam jak tutaj podpiąć sobie telefonu do ładowania, ponieważ to gniazdko jest, zobaczcie, dużo, dużo mniejsze. Po prostu nie, nie do końca wiadomo, jak sobie z takim gniazdkiem poradzić, kiedy człowiek potrzebuje sobie podładować telefon. W tym autobusie akurat są jeszcze dwa gniazdka dwunastowoltowe w takiej rozmiarze normalnej zapalniczki. No ale nie każdy autobus ma tak dobrze, nie? Więc poradziliście mi, żeby kupić sobie przejściówkę i kupiłem. Tak ona się prezentuje. Dam link w komentarzu. To nie jest żadna reklama. Za pieniądze. O, tak wygląda taka przejściówka. W to wkładam swoją normalną ładowarkę. Powstaje taka mała wieżyczka. I tutaj kabel do ładowania i jest super. Ktoś tam pisał właśnie pod tym produktem na Allegro, że nie sprawdza się, kiedy wejście jest prostopadłe do powierzchni pionowej. Jakby tutaj było wejście, to że to może wypaść. No i faktycznie to zbyt stabilnie się nie trzyma, ale jeżeli wkładamy prostopadle do powierzchni poziomej, no to się sprawdza. Nie wypada i jest w porządku.